Jeśli doceniasz moją pracę i lubisz materiały na CamboLife, to możesz mnie wspomóc, zostawiając łapkę do góry, subskrypcję oraz komentarz pod każdym filmem.
Dzień dobry, dzień dobry, CamboLife, nakupenda Kambodża. Dzisiaj Wam uchylę trochę rąbka tajemnicy, jak to u nas obecnie wygląda. Tam jedna pani 7 rano przyszła, teraz zmywa jakieś z wczoraj pozostałości. Pani numer 2 zabiera się za filtrację, a może odseparowywanie oleju. Zaraz Wam pokażę tam, co się dzieje. Sebastian tam otwiera kokosy. Był namiot, ale namiotu już nie ma, bo namiot <laughs> najpierw spłonął w pożarze. Tutaj oczywiście nasz nowy dehusker, czyli do zdejmowania skorup, gdzie ja zaraz siądę i będę obierał kokosy. Ostatnio zaczęły 3 nocy z rzędu tam w krótkich okresach padać deszcz zaczął, także jest spoko. Tutaj właśnie był pożar i tutaj stał namiot kiedyś. No a tutaj mamy tą nową maszynę, która ściąga te skorupy, także takie sobie usypałem podłoże. No i fajnie, niech sobie to wszystko tutaj rośnie. Jeszcze planujemy tutaj też to wszystko wysypać. Też troszkę niebezpieczne oczywiście, bo ostatnio też pożar był od włókien, ale myślę, że to przy ziemi, jak to jeszcze trochę wilgoci złapie, zwłaszcza, że no już bliżej do pory mokrej niż dalej. A my przejdziemy do pomieszczenia fermentacyjnego. Pokażę Wam, co tam się za cuda dzieją. Panie zaczynają tutaj sprzątać. A my przechodzimy do pomieszczenia fermentacyjnego i zobaczymy, jak to wygląda. Wygląda to tak, że tutaj mam jeden słój z wczoraj, ten 8-litrowy. No a dzisiaj, o, proszę bardzo, tyle oleju. No myślę, że też będziemy gdzieś pod dyszkę celować. Filtr przygotowany. Pani tam, widzę, zbiorniczki przyniosła już do wirowania. Także wszystko gra i buczy. O to chodzi. Mogę dopowiedzieć. Tutaj, jak widzicie, mamy niepełne 16 godzin, a w mojej opinii fermentacja jest już zakończona, już po ptokach. No, a tutaj jakiś mamy olej z poprzedniej produkcji. Widzę, że datę zapomniałem sobie napisać. No, ale tutaj takie próbki zaczynam gromadzić. No ładnie to wygląda.
My już wieczór jesteśmy w domu głównym, a tutaj występuje właśnie Junior Stress, dla mnie bardzo rozpoznawalny artysta. Występuje u Michała, to jest przyjaciel Michała, także jutro wyjeżdża. Ja też nie miałem czasu, mieliśmy zrobić wywiad, może jeszcze zrobimy, zobaczymy. Na razie występ specjalnie dla Nakupendy.
Dzień dobry, CamboLife Nakupenda, Kambodża. Kolejny dzień się rozpoczyna, panie już tutaj ogarniają. Sebastian tam już obiera. A tutaj dostawa kokosów. O! No i się udało. Piękne kokoski. Przede wszystkim dojrzałe, brązowe. A tutaj mamy też kokosy, które dojrzewają. No ale nie wiem, czy dojrzeją. Stwierdziła pani ostatnio, że na słońcu dojrzeją. No, a tutaj mamy nasz kokosowy ogród. Jeszcze do dopracowania, ale jest. Ostatniej nocy nie padało, ale coś grzmiało. No i dzisiaj też pogoda bardzo fajna, muszę stwierdzić, bo pochmurno, być może będzie padać. Ja tak jak mówiłem, idę do toalety. Wczoraj był taki, można powiedzieć, mały koncert. Był w Nakupendzie kilka dni Junior Stress. No, dosyć taki rozpoznawalny artysta. No i co? I troszkę posiedzieliśmy, zresztą jeszcze jest, rano wyjeżdżają. Jadą pociągiem do Sihanoukville, później na wyspę Koh Rong Samloem i później będą jeszcze tutaj Michała odwiedzać, bo zostawiałem jakieś walizki. Też no, dużo różnych rzeczy tutaj od Michała, przypraw, jakichś Tamaryndów, no wiecie, on też przede wszystkim lubelskie słoiki polecamy w ogóle brand. Lubelskie słoiki to właśnie jest Junior Stress i też robią sosy chili, no i są dużo mocniejsze od Michała wczoraj. Adremalina, tak się nazywało. Może wam pokażę później, jak będę u Michała. Adremalina to jest chili z maliną i jest naprawdę czuć tą malinę, no ale później już jest takie uderzenie chili, że no dla mnie to jest po prostu nie do spożycia. Jestem przy toalecie. Przy toalecie jest taka sytuacja, słuchajcie, że mieszka wąż gdzieś na poddaszu, chyba że się wyprowadził albo chłopaki go złapali. Jest taka 40 cm, taki ten tokaj, co śpiewa. I jest też wąż, który chyba na tego tokaja poluje. Muszę wam powiedzieć, że korzystanie tutaj z tej toalety przynajmniej wzbudza duże zaniepokojenie. Ale chyba nic nie ma dzisiaj. Zaraz wam pójdę, pokażę. Krówka, dlaczego mówię też o tej żabie? Dlatego, że wiecie, te żaby wbrew pozorom też są niebezpieczne. Kiedyś wam opowiadałem, jak złapałem tutaj, przebiłem taką kosą, można powiedzieć, przypadkowo. Przebiłem taką ropuchę, no i Srenek powiedziała, że ona jak napluje, pluje jadem jakimś i można stracić wzrok. A tutaj mamy tego naszego nowego członka rodziny. Te młode krowy to takie zawsze jak psy. A tutaj zresztą siostra jest, mamuśka tam na koło Smarteco. Taka sytuacja. A tam jest ten przywódca watachy. Dobry dzień dobry, CamboLife Nakupenda, Kambodża, Smarteco i sobota. A tutaj, jak widzicie, już sobie zapisałem na tablicę wycinka bambusa, jak również czyszczenie tych rynien, odpływów tam przed porą mokrą jeszcze, do pory mokrej, deszczowej jeszcze troszkę, ale trzeba mieć to na uwadze. Pani tutaj jedna myje butelki, druga tutaj też zaczyna myć filtr, a ja wam pokażę, co się na szybko dzieje. Ogólnie to gości mamy mieć w niedzielę, gościa mamy mieć też dzisiaj. I wszystko są to jakieś osoby, które coś chcą od Smarteco albo coś chcą robić ze Smarteco. <coughs> Także bardzo miło, bardzo fajnie.
Przyszły nożyki do kokosów. Tak to wygląda. Ale testy może później. W każdym razie panie tutaj będą myć butelki, będą tam też filtrować. Sebastian tutaj na glebie już od rana. A tak naprawdę to z 10 minut. W każdym razie jest, już kiedyś było, teraz jest w drugim miejscu. Mamy pęknięcie na podstawie tutaj silnika od naszej prasy, co wywołuje, emituje wibracje, drgania. No być może maszyna po tej naprawie będzie lepiej chodziła, a może gorzej. Zobaczymy. To jest jedna wielka niewiadoma. W każdym razie też jest deep cleaning. Wczoraj był robiony, czyli rozbieramy maszynę całą i czyścimy. Dziewczyny ten tutaj myją butelki, a tu pani uczy drugą panią. No, wałek też wczoraj ładnie wyczyszczony. Tutaj przerwać nagrywanie, bo pani tutaj Sebastian położył te części od prasy. Musiałem pani tutaj te krzesełka udostępnić, żeby miała sobie gdzie usiąść. Oczywiście takie mikro krzesełka. No a tak jeszcze co do ogólnie przyjeżdżania do Smarteco czy do Nakupendy, to tak jak jeszcze raz powtarzam, wiecie, Michał, ja mam bardzo dużo pracy, Michał też ma dużo pracy, także trzeba to z nami ustalać. Też wiecie, teraz dużo osób przyjeżdża do Kampotu, czy dużo, no trochę osób przyjeżdża do Kampotu, chcą się spotkać. No niestety ja nie jestem w stanie z każdym się spotkać. Kiedyś troszkę, wiecie, już pomijając jakieś tam inwestorskie klimaty i tak dalej, ale jednak muszę wam powiedzieć, że chyba mniej spotykania z ludźmi lepiej mi zrobi, bo to różnie wygląda. A tu mamy olej z wczoraj przygotowywany do filtracji. Tak to wygląda. No jest troszkę sprzątania przy sobocie. Tutaj też butelki do wywiezienia, do oklejenia. No a tutaj teraz z ostatnich dni oleju, no myślę, że będzie z ponad 40 litrów, bo tutaj mamy 4 słoje, a jeszcze z dzisiaj wjedzie, to będzie, no będzie co robić, będzie zabawa, jak to się mówi.
Panu też, bo bez tego ani rusz. Dobra, kółko nabieram.
Ale po dupie dostanie po tych wertepach.
<laughs> Także jest tutaj u nas kolega, odwiedził nasz smarteco, a przyjechał takim sprzęciwem, że akurat, no, z tego co mówił, to Khmerzy nie dowierzali, co się...
Pierwszy raz widzieli taki sprzęt.
No.
Ja przyjechałem z Kampot, to jest jakieś chyba 24 km od mojego hotelu.
No, 25-26.
No, jechałem tutaj 35 minut, droga jest dobra. Muszę powiedzieć tak, że jestem pod wrażeniem tego, co tutaj robi Marcin. Zresztą niesamowita osoba, bardzo komunikatywna, moglibyśmy tu spędzić cały dzień, ale on ma pracę do zrobienia, bo jest sobota, <laughs> tak, dokładnie.
No, za dużo kawy wypiliśmy.
Biznes jest perspektywiczny, wszystkim polecam.
No i jeszcze może reklamę, bo też prowadzisz w Polsce szkołę i to jest dosyć ciekawe, bo to szkoła języka, jak tutaj widzicie, jest szkoła języka chińskiego.
Tak, Szkoła Języka Chińskiego, Szkoła Nihao, zapraszam, jeżeli ktoś by był zainteresowany kursami języka chińskiego, zapraszam, jestem właścicielem tej szkoły, jestem również nauczycielem. Jak zapiszesz się na kurs, to opowiem nie tylko o Chinach, ale również o Kambodży i o Tajlandii, bo tam też byłem. Serdecznie zapraszam. A również pozdrawiam widzów kanału Marcina.
Także pozdrawiamy i życzymy powodzonka i wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Trzymaj się i uważaj na drodze. Dzisiaj taki postanowiłem wrzucić spontaniczny odcinek. Troszkę nam tutaj zaburzyło to dzisiejsze pracę, ale podstawę od silnika wywiozłem do mechanika. Od silnika do mechanika, to się nawet będzie rymowało. Panie poszły na przerwę. Butelki chyba już w środku pomyte. Tutaj mam jeszcze do oklejenia, ale to po przerwie z panią tutaj będziemy oklejać. No myślę, że bardzo fajne spotkanie, jakieś perspektywy na wywożenie oleju do Europy. Czy coś z tego będzie? Zobaczymy. No, my też, jak wiecie, chcemy troszkę więcej tych produktów sprzedawać, wprowadzać. O, a tutaj macie twaróg. To oczywiście teraz obecnie idzie do kompostu, ale twaróg kokosowy. Ten jest z dzisiaj, a ten z wczoraj chyba. Także jeszcze dzisiaj troszkę pracy, kokosy. Nasze miejsce pracy. No, jeszcze nam tutaj zostało, myślę, że ponad 100 butelek do oklejenia. Do oczywiście folię termokurczliwe do zgrzania na butelce. A tutaj mamy na przykład próbkę z 13 Marca. Z 18, przepraszam, bo nie przyjrzałem się dobrze. Przerwa do 12 i ciśniemy dalej. A jutro sobota, a jutro niedziela, dzisiaj sobota. Czyli jutro dzień wolny, <laughs> za którym tęsknię każdego tygodnia, bo naprawdę teraz mamy dużo pracy. Pozdrawiam z Nakupendy, ze Smarteco i do następnego.
Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia.